Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcinku serii jeden v jeden z widzami, a dzisiaj ze mną jest Gracjan. Cześć Gracjan.
Siema.
I zagramy standardowe jeden na jeden. Coś czuję, że przegram, ale zobaczymy, więc możemy zaczynać. Gracjan jest naprawdę dobrym zawodnikiem. Trzeba się trochę spocić. High ground przejąć przynajmniej, ale widzicie, jak szybko buduje Gracjan. Zamiast strzelać mogłem podbijać w sumie. Ciekawe, czy tutaj jest max high ground. <laughs> O, Lipton. <laughs> Nie miałem szans. Dobrze. jeden zero. Coś czuję, że będzie szybkie trzy zero. No dobra. Możesz edytować. Okej, coś tam dałem. Oj. Ile grasz już lat w Fortnite'a? Od którego sezonu znaczy?
Od drugiego.
Oj. No to widać. Ho, ho. dwa zero. Raz się przegrywa, raz się przegrywa niestety. Dobra. Mogę teraz ja edytować?
Ta, ta, ta.
Dobra. trzy cztery. Czekaj. <laughs> trzy cztery. A, bez kolapsowania, sorry. O nie, nie wierzę. Wszystko tu jest jego. O.
Dobrze, wyleczymy się. Uuu, fartownie. Chyba dwieście, więc akurat fart był. dwa jeden, jest honor zachowany. Mogę przegrywać. Ajajaj, mogłem teraz strzelić. Niestety to się nie udało. Co jest? Myszka mi się odpięła. <laughs> Najgorzej. Mam właśnie problem z myszką ostatnio. Będzie chyba trzeba rozważyć zakup nowej. Bo to jest dramat. Ale i tak nie zmienia to faktu, że Gracjan jest o wiele lepszy i należy mu się to zwycięstwo. Tylko nie wiem za bardzo, gdzie jest.
Na górze.
No to to, to akurat wiem, ale w którym boksie konkretnie? Oj, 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 to nie moje. Nie, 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 to tak się nie może skończyć. Ajajaj. No to gratuluję zwycięstwa, chyba miałem tutaj do czynienia z najlepszym zawodnikiem w tej serii od pierwszego odcinka. Gratuluję, jesteś naprawdę dobry. No i co, chcesz na koniec kogoś pozdrowić?
Nie.
No to dobrze. No i widzowie, już naprawiłem ten błąd, w którym nie było w ogóle dźwięku z gry i dźwięku mojego przeciwnika, więc możecie zostawić za to łapkę w górę i jak jesteście nowi i podoba się to wam to, co robię na tym kanale, możecie zostawić również suba z dzwonem, a ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, cześć!